Są zawody, które oprócz umiejętności wymagają odrobiny odwagi. Są to zawody niebezpieczne, obwarowane wieloma warunkami. Do takich zawodów z pewnością należy zawód elektryka. Zajmuje się on wykonywaniem, diagnozowaniem stanu oraz naprawą instalacji elektrycznych oraz naprawą maszyn i urządzeń zasilanych energią elektryczną. Do jego zadań należy eksploatacja i montaż urządzeń, instalacji i sieci elektroenergetycznych zgodnie z dokumentacją techniczną, instalacja i uruchamianie urządzeń elektrycznych, a także wykonywanie automatyki sterującej i zabezpieczającej dla urządzeń i instalacji elektrycznych. Przeprowadza on również oględziny i przeglądy techniczne, a także konserwuje i zabezpiecza napowietrzne linie energetyczne i kablowe sieci elektroenergetyczne. Osoba chcąca pracować w zawodzie elektryka powinna wyróżniać się koordynacją wzrokowo-ruchową, zręcznością palców i rąk, wysokim poziomem uwagi, samokontroli i samodyscypliny. Powinna potrafić pracować w warunkach niebezpiecznych, szczególnie na dużych wysokościach. Wskazana jest również cierpliwość, dokładność i spostrzegawczość. Ze względu na stałą styczność z energią elektryczną i możliwość porażenia prądem, dyskwalifikujące z zawodu są reumatyzm, cukrzyca, nadmierna potliwość rąk, choroby skóry rąk, zaburzenia równowagi, zaburzenia psychiczne, omdlenia i zawroty głowy. Praca odbywa się zarówno w pomieszczeniach zamkniętych, jak i na otwartych przestrzeniach w zmiennych warunkach atmosferycznych, często na dużych wysokościach. Wymaga znacznego wysiłku fizycznego ze względu na wymuszoną pozycję. Występuje również ryzyko porażenia prądem. W zawodzie elektryka wyróżniono dwie kwalifikacje zawodowe. Pierwszą stanowi montaż i konserwacja maszyn i urządzeń elektrycznych, a druga to montaż i konserwacja instalacji elektrycznych. Obie można uzyskać w trzyletniej zasadniczej szkole zawodowej lub na specjalnych kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Po uzyskaniu wykształcenia średniego można podnosić swoje kwalifikacje zawodowe na specjalistycznych kwalifikacyjnych kursach zawodowych w obrębie jednej kwalifikacji. Jest to eksploatacja maszyn, urządzeń i instalacji elektrycznych. A teraz przyjrzyjmy się pracy elektryka.
Zwykle dzień pracy rozpoczynam od przygotowania swoich narzędzi. Sprawdzam, czy wszystko to, co potrzebne mi w danym dniu, mam w torbie. Ponadto mam zawsze przygotowane ubranie. Jeżeli jest pogoda niesprzyjająca, czyli jest wilgotno na dworze, to muszę pamiętać o dodatkowych środkach ochrony przeciwporażeniowej, czyli o rękawicach elektroizolacyjnych oraz kaloszach. Natomiast jeżeli są to prace typowe dotyczące konserwacji, jakichś tam remontów urządzeń elektrycznych, to tutaj wszystko przygotowuję w swoim warsztacie. Jeżeli chodzi o początki, to wyglądało to dosyć śmiesznie, ponieważ już w okresie dzieciństwa próbowałam łączyć drobne obwody elektryczne. Oczywiście były one na napięciu bezpiecznym, czyli 12 V, żarówka, akumulator. No i w ten sposób starałam się rozwijać swoje zainteresowania. Później poszłam do szkoły średniej, natomiast po skończeniu szkoły średniej już na bardziej zaawansowanym stopniu. Kiedyś wydawało mi się, że praca elektryka wiąże się tylko z podłączeniem gniazdka, ewentualnie podłączeniem oświetlenia, natomiast teraz już wiem, że jest to bardzo ciekawa praca, ponieważ wiąże się z poznawaniem nowych instalacji. Cały czas należy się dokształcać w tej dziedzinie i tutaj ważne jest, że ta praca daje duże możliwości. Ta elektryczność nas otacza i ważne jest, żeby jakoś sobie radzić w tym i w przypadku zawodu elektryka, akurat w moim przypadku jest to bardzo praktyczne, ponieważ dużo rzeczy potrafię samodzielnie wykonać w domu. Ponadto ta praca daje duże perspektywy rozwoju. Każdy może tutaj znaleźć coś dla siebie, czy jest to dział na przykład związany z maszynami elektrycznymi, czy jest to dział związany z oświetleniem ulicznym, ewentualnie z pracą w elektrowniach, pracą przy odnawialnych źródłach energii. Naprawdę bardzo szeroki jest dział związany z elektryką. Dużą radość sprawia mi, jeżeli w bardzo szybkim czasie uda mi się znaleźć usterkę w jakimś urządzeniu, ewentualnie szybko naprawić instalację elektryczną, którą na przykład ktoś gdzieś tam uszkodził.